Co by było, gdybym Ci powiedział, że masz nieograniczony potencjał, który możesz urzeczywistnić? Co by się wydarzyło, gdyby wdrażanie konkretnych metod, technik i sposobów pozwoliło Tobie zmieniać się w krótkim czasie w prawdziwą wersję siebie, bez ograniczeń, która odważnie sięga po życie, które jest zgodne z Twoimi najśmielszymi oczekiwaniami, bo wiesz i zdajesz sobie sprawę z tego, że czas życia jest ograniczony? Ja, jako hipnoterapeuta kliniczny i trener medytacji Flow i Peak Performance od wielu lat pracuję i miałem okazję, przyjemność, zaszczyt pracować z wielokrotnymi mistrzami świata w różnych dyscyplinach sportu, osobami, które miały rozwinięte bardzo duże organizacje i chcieli odzyskać jakość życia, jak i tymi, którzy byli w trakcie budowania po to, aby spełnić swoje marzenia. Pracowałem z osobami, które biły rekordy sprzedaży i tymi, którzy mieli dość swojej przeciętności i czuli, że w życiu chodzi o coś więcej niż tylko egzystencja. Wniosek za każdym razem był taki sam i motywował mnie do tego, abym ja, jako hipnoterapeuta kliniczny i trener Peak Performance i Flow, mógł sprostać wymaganiom tych, którzy oddawali się w moje ręce. Zauważ, to właśnie dlatego do końca życia ja będę w procesie doskonalenia i pracy nad sobą i swoim warsztatem, ponieważ wierzę w Twój potencjał. Wierzę w to, że jesteś kimś naprawdę wyjątkowym i życie powołało Ciebie do istnienia dla ważnej, unikalnej misji, która sprawi, że będziesz szczęśliwy, będziesz szczęśliwa. Z taką intencją tworzę wszystko, co tutaj i na kanale YouTube, podsuwając Tobie narzędzia, które mam nadzieję Ciebie zainspirują, czasem zszokują, a może nawet zaskoczą i wytrącą z równowagi. Wszystko w jednym celu. Masz być w tym życiu spełniony, spełniona pod każdym względem i bez kompromisów. I tego z całego serca Tobie życzę, kibicując za pomocą treści, które przygotowuję również dla Ciebie.